Mazda trzy dwa trzy F do, ona przyszła tutaj do mnie do poprawek, jest w trakcie wycinania. Będę musiał to podrównać. No tutaj widać, ktoś wosk wlewał. To jest zakonserwowane dobrze, aczkolwiek próba czasu swoje zrobiła. W ogóle nie był, ja tak uważam, że w ogóle błotnik nie był zapodkładowany na reparaturka od środka. To tylko zostało to właśnie polane jakimś woskiem, bo to widać jakieś żółte plamy gdzieś tam wpłyną, ale jak widać do rantu, do felca już nic nie wpłynęło. Tutaj miało być po linii cięte, tak jak mówiłem. Niestety jest na tyle tragiczny dostęp tutaj, że nie mogłem jakby, jakby się wyrobić z kątówką. I ciężko mi było i ciężko w ogóle tutaj ciąć, także musiałem rant wy, wywinąć. Będziemy podklepywać, najwyżej jeszcze go przeszpachuje się i tyle. O ile, no tutaj nie wiem, czy tutaj od te, tego momentu nie trzeba będzie wspawać do samego dołu i tyle. Powiem szczerze, to według mnie jest całkiem prawdopodobne, bo ta blacha, ona tutaj jest, no nie jest. Na filmie tego nie widać nawet, to jest szmatka została. Zobaczyłem po szlifowaniu. A najprawdopodobniej będę wycinał i spawał nowe. No i co? No tutaj przecięte, że nie ma się co stresować. To będzie cięte, to będzie wspawane. To zostaje, bo to jest zdrowe. Tutaj raczej też, tylko przejedziemy z wierzchu. Część wstawimy, resztę się podszpachluje, żeby wyprowadzić jakoś ten okrąg i tyle. Tutaj więcej nie będziemy, nie będziemy nic robić. Nie ma czasu. No, wiadomo, że każdy mówi, nie spieszy mi się, nie spieszy, ale za tydzień, żeby auto było, nie? No, no właśnie. To za tydzień, żeby auto było. Tak wygląda, kurde, naprawa. No ja nie mówię, no. Moje naprawy gorzej wyglądają. Wiem, bo widzę na co dzień wizualnie, nie? To tylko mnie denerwuje. Do mnie już każdy przyprowadza. Dobra, bez wywodów. W każdym bądź razie widzicie, auto było dobre. Pojechało z takim samym praktycznie trzy lata temu. Z takimi samymi objawami jak tutaj do naprawy. No i widzicie, na co mogę stwierdzić, że reparaturka nie była zapodkładowana od wewnątrz, była zalana tylko woskiem. Jak widać te żółte plamy, czyli nie wszędzie wosk dotarł. Na pewno nie do felca i tu czym bliżej dołu, tym, tym po prostu reparaturka, tym, no tym po prostu Więcej rdza robiła. Korozja, korozja to co robi najbardziej. Jakąś godzinkę później. Tak, to jest wyczyszczone. Będzie szedł już podkład epoksydowy, jeszcze tylko włókninką przejechać. O, tutaj jeszcze podczyszczę ten felc, bo nie widziałem. No i tutaj jest zeszlifowane miejsce spawu. I tu będzie spawane. Spawane będzie, zaraz wam pokażę. Blaszka, blaszka jest też przygotowana. Więcej. Ona się cofa. O. Miało być otworowo. Niestety dałem ciała. Skąpo blachy wziąłem. Będzie pod spód felc i tu wyjdzie na styk do czoła, to się podegnie. O. I tak to mniej więcej wygląda. Tutaj będziemy musieli jeszcze coś wymyślić. Jakiś kawałek blaszki, może nawet jeszcze coś naspawa. Tu już nie będę wielkiej filozofii jakiejś tworzył. Zobaczymy. Coś się doklei. To już zostaje. Widać tutaj. O, to już tego. Już tutaj za dużo było. Tutaj tylko podczyszczę, pod to napcham epoksydu. Tutaj mocowanie zderzaka też. Trudno. Ja już nie ma sensu. Znaczy sens jest, ale kwestia czy to jest zapłaci. Ja pokażę tutaj jeszcze. O, tutaj tak to wygląda. Już pokazywałem i stwierdziłem, że yy, stwierdziłem, że to będzie całe wycięte i spawany ten kawałek. Jest przecięte. Tutaj hop. Tu będzie cięte o, powoli, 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 powoli. I tutaj aż dotąd. No. Taki kawałek blaszki trzeba będzie dorobić i spawać. I malowane będzie wewnętrzny rant też. Do drzwiach niestety nie będzie dało rady, bo na pewno jak tutaj wspawamy, to się nie zmieścimy. Czyli tutaj trzeba będzie wszystko to pomalować. Zdemontować i pomalować. Znaczy tutaj będziemy malować. Dotąd może ja się zgubię może. Zobaczymy. Tutaj, o, nie pokazywałem. Musieli to pomalować, bo tutaj już. Proszę. Teraz mamy już tutaj zaepoksydowane.
Oczywiście na pędzlu powcierane. Teraz jeszcze poczekamy, aż to przeschnie. Tak to się rozmazuje. Tak jak tu chyba widać, o, są prześwity, to póki jest świeże, to się rozmazuje i, i nie jesteśmy w stanie tego domalować. Tego trzeba poczekać, aż to trochę przeschnie, ale też mamy blaszkę wewnętrzną nadkole mamy popracowane, widać jak idzie. Teraz tutaj tylko, znaczy to będzie drugie wspawane, ale muszę je ustawić mniej więcej tak jak idzie tu nadkole. I tak po kolei, po kolei sobie wspawamy. Chciałem zobaczyć tutaj. I tutaj. Tutaj trzeba będzie coś wyciąć. Czy tutaj to będzie chyba wycięte tak jak tutaj się schodzi do równości. I, i dopiero wtedy będziemy dalej. To się już przetnie całość tutaj. Tutaj, o tutaj. Widzimy, o tu pojedziemy i wtedy się będzie miało lepsze, będziemy mieli lepszy dostęp i nie będziemy musieli się z tym tak pieprzyć, no ale dobra.